Dzień dobry, kochani. Znów jestem niespodziewanie. Jestem w samochodzie, czekam na to, aż moja mama skończy badania, na które ją zawiozła, i mam dosłownie kilka minut. I przyszłam tutaj, żeby podzielić się z Wami takim przesłaniem, <laughs> moimi przemyśleniami dotyczącymi tego, e, nazwę jak żyć. <laughs> Oczywiście nie jestem tutaj żadnym doradcą, absolutnie, e, ale co chcę Wam powiedzieć? E, jakiś czas temu usłyszałam od jednego z moich nauczycieli, a jest to taki niezwykły człowiek, który nazywa się Sadhguru, jest Hindusem i bardzo pięknie tłumaczy zawiłości naszej psychiki ludzkiej, naszego umysłu, naszych emocji. I on powiedział kiedyś coś takiego, odpowiadając na pytania typu: Sadhguru, co mam zrobić, bo straciłam, straciłem motywację? Co mam zrobić z galopującymi myślami? Jak mam sobie poradzić z natłokiem wszystkiego? Co mam zrobić, bo ktoś tam mnie obwinia, oskarża, albo jest taki, śmaki czy owaki. I on właściwie teraz, gdy padają tego typu pytania, ma jedną odpowiedź. Ona jest dość rozbudowana, ale ja teraz postaram się przekazać ją Wam bardzo krótko. I on powiedział coś takiego. Wy, ludzie, nie myślicie o tym, że jesteście śmiertelni. Co nie znaczy, że myślicie, że jesteście nieśmiertelni. Gdybyście wy choć raz dziennie uświadomili sobie, że jesteście śmiertelni, to wszystkie głupie myśli, emocje związane z tym, że jak ona mogła, jak on mógł, albo to wszystko, co się dzieje w głowie, w umyśle, natychmiast straci swoją rangę. I teraz powiem Wam, jak ja to rozumiem. I ja to robię. I widzę, co dzieje się i jak wygląda życie. Jak, jakie jest radosne, jaki jest stan cudowny. Otóż, jeśli uświadomię sobie, że jestem śmiertelna, co to znaczy?
Że to ciało, to piękne, cudowne ciało, które dostajemy tu od mamy Ziemi, bo tak jest, ono ma określoną ważność, tak? I my nie wiemy, jak długo my, czyli moja dusza doświadczająca przez to ciało, będzie tutaj doświadczać. Nie wiemy, czy to będzie jeszcze godzina, dzień, miesiąc, rok, pięć, dziesięć, pięćdziesiąt czy sto pięćdziesiąt lat. Nikt tego nie wie, kochani. I to wcale nie jest smutne. Może ktoś poczuć nostalgię, smutek, mogą łzy popłynąć, ale to w ogóle nie tędy droga. Jeśli uświadomię sobie, że mam określoną datę przydatności <laughs> albo czas. Czas składający się z każdej chwili. Tych chwil jest bardzo dużo, ale nikt z nas nie wie ile. Jeśli to sobie uświadomię, to od razu nasuwa się pytanie, jak ja chcę przeżyć ten czas, który dostałam, dostałem tutaj. Co ja chcę myśleć, czuć, na co chcę przeznaczyć swoją energię, energię życiową, energię fizyczną tego ciała, energię emocjonalną, energię mentalną, energię duchową. Czy ja naprawdę chcę w danej chwili obwiniać kogoś? Jeśli to robię, to jest okej, taką mam świadomość, ale muszę, muszę w sensie chcę mieć świadomość już tego, że jeśli tę chwilę napełniłam czymś, co jest właśnie obwinianiem albo takimi, nazwijmy to, trudnymi emocjami, myślami, to znaczy, że o taką chwilę mój czas tutaj jest krótszy. Nie wiem, ile będę tu żyć. Nie wiem, w tym ciele. Nikt z nas tego nie wie. Więc jak chcę wykorzystać dany mi czas tutaj? Czy chcę oglądać wiadomości, seriale, czy chcę czytać informacje i bać się, złościć się? Każdy z nas ma wybór. Więc jeśli, kochani, uświadomię sobie, że mój czas tutaj jest bardzo określony, to zdecyduję natychmiast, to po prostu się priorytety ustawiają, słuchajcie, natychmiast. <laughs> Ja w swojej drodze zawodowej zrobiłam wiele takich szkoleń, sama się uczyłam takie, takie, takie warsztaty, jak zarządzać czasem. <laughs> Nie można zarządzać czasem. Można ewentualnie ogarniać się w czasie. Czas jest istotą, tak jak ja rozumiem. To jest istota. To jest też istota, która Zmieniła wibracje, obniżyła je po to, żebyśmy my tutaj mogli doświadczać tej gęstości, tego trzy D, tego, tej materii, żebyśmy mogli się zagęścić, doświadczać właśnie gęstości, czyli zagęszczenia, tak, tych bardzo konkretnych, realnych doznań, a także tego właśnie, o czym mówię, czyli tego czasu przydatności, nie powiem, że do spożycia, ale można tak by to nazwać, do spożycia. I są inne wibracje też czasu, które sprawiają, że on jest lżejszy, że on jest bardziej rozciągliwy albo kurczący się i wielu z nas tego już doświadcza. I mogę doświadczać takiego bycia tutaj w czasie, kiedy czuję się nieszczęśliwa, kiedy generuję też sytuacje, które odbieram jako nieszczęście i wtedy bardzo się ten czas dłuży. A osoby, które żyją w szczęściu, żyją bardzo krótko, choćby żyły i trzysta lat. Dlatego, że każda chwila jest wtedy wyjątkowa. Jest wyjątkowa w takim sensie, że jest piękna. Cokolwiek się dzieje, kochani. I teraz to jest takie moje przesłanie, które zrozumiałam. Ja już jakiś czas temu o tym wspominałam, ale wczoraj i przedwczoraj, wczoraj ten, ten portal pięć pięć pięć, piąty, zero piąty i piąty rok numerologiczny. Okej, lubimy te cyfry, one też mają znaczenie, a tak naprawdę w ogóle, ale możemy się tym bawić, jeśli się dobrze w tym bawimy. I ja zrozumiałam, że e, bycie w chwili nie oznacza e, uciekanie od trudnych emocji. Tak jak napisałam wczoraj ten post, wczoraj lały mi się łzy, wychodził smutek, ale bardzo świadomie po prostu wyraziłam akceptację. I to trwa bardzo krótko. Ja, i po prostu zrozumienie takie pyk, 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 pyk. I ja nie umiem tego określić, jak to słowami wyrazić, ale pojawiały się przebłyski, ja to mówię oświetlenia. <laughs> Do oświecenia jeszcze trochę. I zrozumiałam, że, że właśnie ta akceptacja tego wszystkiego, co w tym momencie doświadczam, doświadczam smutku, okej, akceptuję, co mi mówi. I natychmiast przyszło zrozumienie, że po prostu kończą się różne, umierają różne aspekty nas, te, które cierpiały, umierają może jakieś relacje, umierają jakieś sytuacje, praca, sposób pracy. I dlatego te łzy się leją. Ale jeśli wejdę w to świadomie, czyli jestem w tej chwili, w tu i teraz, z tą świadomością, akceptuję to, to się po prostu dzieją cuda. Bardzo szybko to zrozumienie przychodzi i nie o to chodzi, żeby uciekać od tego, czyli Iść jakby w tą chwilę do czegoś innego, czegoś, co odwróci moją uwagę, czyli na zewnątrz. A więc internet, Facebook, rozmowy z kimś, one też są okej, warun- jakby ważne jest, czy są wykarmiające. I y, tylko żeby zatrzymać się i po prostu pozwolić temu być. I wtedy naprawdę to się szybko dzieje. I jest, wiecie, co się dzieje wtedy, jak, jak, jak właśnie uświadamiam sobie, że jestem śmiertelna, więc nie będę już uciekać, nie będę już zamienników wprowadzać. To wtedy przychodzi natychmiast to zrozumienie. I przychodzi, wiecie, co się dzieje? Ja poczułam gigantyczną, gigantyczny przyrost energii życiowej. Kochani, już y, muszę kończyć i tym się chciałam podzielić. Jesteśmy śmiertelni, to jest cudowne, żyjmy najpiękniej. Na co chcesz przeznaczyć każdą chwilę swojego cennego, bezcennego życia? Co wybierasz? Czego chcesz doświadczyć? No, życzę Wam pięknego dnia. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam.